Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jest to czytanie na kwiecień dla wszystkich osób spod znaku Panny. Bardzo Was przepraszam za spóźnienie, aczkolwiek jako że pracuję w służbie zdrowia, teraz jesteśmy bardzo mocno przeciążeni i nie mam czasu zrobić tych czytań ani tygodniowych, tak więc postaram się zrobić jak najszybciej te czytania miesięczne i wątpię, żeby przez kwiecień i nawet maj, żebym dawała radę robić tygodniówki. Tak więc zobaczymy, co dla Was tutaj w miesiącu kwietniu nadchodzi. Ja tutaj nie czytam kart odwróconych. Dobrze. W pierwszym tygodniu mamy Króla Monet oraz mamy 6 pucharów. Będziecie bardzo dobrze się czuć w energii finansowej i w energii związanej z Waszą karierą. Będziecie czuć, że bardzo dobrze prosperujecie, czujecie się pewni siebie w działaniu, jeżeli chodzi o Waszą właśnie tutaj karierę i zasoby finansowe. Jeżeli nie jest to zgodne z prawdą dla Was, to jest jeszcze taki scenariusz, który mówi o tym, że pojawi się osoba na dosyć wysokim stanowisku, która będzie chętna do tego, żeby Wam pomóc. I ta osoba będzie związana z Waszą przeszłością, dlatego że mamy tutaj kartę 6 pucharów, które mówią o tym, że jest tutaj jakiś powrót energetyczny do przeszłości Waszej. Może być to osoba związana właśnie albo z Waszymi stronami rodzinnymi, czy z Waszą rodziną, z osobami Wam bliskimi w jakimś względzie. Tak więc taka osoba może się pojawić i może być Wam bardzo przychylna. Jeżeli nie, to jeszcze możemy powrócić właśnie tutaj do tego scenariusza pierwszego, który mówi o tym, że to Wy wejdziecie w taką energię pewności siebie i zadowolenia z tego, gdzie jesteście i co macie, i będziecie skupiać się na Waszym własnym rozwoju w środowisku domowym, co jest bardzo, bardzo prawdopodobne ze względu na to, że wszyscy teraz pozostają w domu. Możecie czuć, że się tak naprawdę rozwijacie, będąc w domu, że dobrze Wam to wszystko idzie, to co sobie zaplanowaliście, nawet lepiej niż mogliście się spodziewać i w jakimś względzie jesteście zadowoleni, że Macie możliwość na przykład pracy zdalnej. W każdym razie jest tutaj entuzjazm, jest tutaj zadowolenie, jest chęć pozostawania w takiej energii właśnie domowej, energii nostalgicznej. Tak więc to jest Wasz pierwszy tydzień. Teraz przechodzimy do drugiego tygodnia, w którym mamy dosyć wyraźny komunikat. Jeżeli coś zaczęliście całkiem niedawno, jeżeli wyszliście z jakąś inicjatywą, jeżeli zaczęliście jakiś nowy projekt, nową pracę, nawet jeżeli jest to nowy związek, w każdym razie jakaś nowość zaświtała całkiem niedawno w Waszym życiu. Karty mówią o tym, żeby podejść do tej sprawy z cierpliwością, z wyrozumiałością. Tutaj mamy kartę Asa Buław, która mówi o takim nagłym działaniu, o nagłym rozpaleniu się tego ognia, inicjatywy, działania i chęci rozwoju. Karty nawołują do tego, żeby jednak troszeczkę zwolnić i przypominają o tym, że żeby coś zadziałało właściwie, musicie temu poświęcić czas, energię, ale przede wszystkim czas. Ta praca musi być wykonywana zgodnie z pewnymi regułami, zgodnie z pewnymi normami. Tutaj jest właśnie nawiązanie do ogrodnictwa, które jest w pełni uzależnione od czasu, od pory roku. Nie da się niczego zrobić na siłę, nie da się zrobić wbrew pewnym zasadom. Trzeba czekać na właściwy moment, trzeba czekać na to, żeby dana osoba, powiedzmy, dojrzała, zrozumiała, co powinna zrobić, jeżeli chodzi o waszego potencjalnego partnera. Trzeba dać sobie i tej osobie, powiedzmy, czas na to, żeby się dogadać, żeby się poznać. Natomiast jeżeli chodzi o sprawy kariery, o sprawy finansów, tutaj jest dokładnie ten sam wydźwięk informacji, który mówi o tym, że bardzo dobrze, że zaczęliście coś nowego, bardzo dobrze, że działacie i wychodzicie z inicjatywą, ale wszystko wymaga czasu i wszystko wymaga tego, żeby dać odpowiednią ilość czasu na rozwój, jeżeli chodzi o tą waszą sprawę, jeżeli chodzi o tą waszą właśnie inicjatywę. Tak więc bądźcie cierpliwi. I przechodzimy do trzeciego tygodnia, w którym mamy rycerza monet oraz siódemkę monet. Rycerz monet mówi o tym, że idziecie w jakimś kierunku, który sobie obraliście sami, jesteście zdecydowani na to, żeby coś osiągnąć. Macie przed sobą jasność umysłu, jasność tej drogi, klarowność drogi, która jest przed wami i zdajecie sobie sprawę z tego, że ta droga, którą obraliście, wymaga czasu, i wymaga energii. Jest to energia rycerza monet, która jest powolna, która musi wszystko przemyśleć dokładnie, zaplanować. On zdaje sobie sprawę z tego, że musi dużo się nauczyć, czeka go rozwój w jakiejś dziedzinie, ale cały czas porusza się do przodu. Powoli, ale do przodu, konsekwentnie. Jest bardzo systematyczny i konsekwentny właśnie w tym, co robi. Tak więc jest to bardzo, bardzo dobra karta, również korespondująca z tą siódemką monet, która mówi o cierpliwości i powolnym działaniu, daniu czasu innym ludziom i okolicznościom na to, żeby się rozwinęły właściwie. I jeszcze tutaj wychodzicie z siódemki monet. Jest to powtórzenie właśnie tej energii. Widocznie musi być dla Was w tym miesiącu bardzo ważna. Podwójne nawołanie do tego, żebyście byli cierpliwi, żebyście dali czas na wzrost, na uleczenie również jakichś swoich błędów, naprawienie błędów, uleczenie ran z przeszłości. Wszystko wymaga czasu i wszystko wymaga tego, żeby działo się w odpowiednim własnym tempie. Tak więc to jest, wydaje mi się, chyba najważniejsza informacja dla Was na kwiecień. Tak naprawdę, ze względu na to, że te karty ułożyły się w bardzo znaczący sposób. W ostatnim tygodniu czeka Was odejście od czegoś emocjonalne. Jesteście gotowi na to, żeby zostawić coś za sobą. Tutaj ewidentnie coś zaczynaliście w tym drugim tygodniu. Czy przypomnieliście sobie o czymś, że chcecie się skupić na jakiejś nowej inicjatywie, na czymś, co już zaczęliście jakiś czas temu i teraz bardzo, bardzo poczuliście potrzebę tego, żeby to zacząć rozwijać. I w ostatnim tygodniu kwietnia dochodzicie do momentu, w którym chcecie od czegoś odejść emocjonalnie. Postanawiacie, że już nie chcecie w czymś tkwić. Już nie macie ochoty na to, żeby poświęcać się czemuś, co wam nie służy. Jesteście dojrzali na tyle, żeby taką decyzję podjąć. Tutaj nie ma dramatu. Oczywiście jest sentyment, może być smutek, ale to nie jest karta dramatyczna. To jest karta mówiąca o tym, że jesteście gotowi na to, żeby pójść dalej. Nawet jeżeli w coś włożyliście bardzo dużo energii, to chcecie to teraz za sobą zostawić i chcecie wejść właśnie w coś nowego. Chcecie pójść za tym asem buław tutaj. Karta równowagi natomiast bardzo silnie nawiązuje do tej energii siódemki monet. Jest to karta wielkich buław, która mówi o odnalezieniu równowagi, odnalezieniu umiejętności spostrzegania tego, co jest wokół nas oraz rozpoznawania swoich własnych emocji, pogodzenia się z nimi, pogodzenia się z okolicznościami, które pojawiają się w naszym życiu i z którymi musimy się w jakiś sposób zmagać.
Karta ta nawiązuje do tego, że to zmaganie przestaje być bolesne, a zaczyna być akceptacją i zaczyna być taką umiejętnością podchodzenia z miłością do siebie oraz do innych oraz do tych wszystkich rzeczy, które dzieją się w naszym życiu. Tak więc jest to takie podsumowanie troszeczkę tych energii, które się pojawiły dla Was w tym miesiącu. Oraz kończycie właśnie miesiąc kwiecień tym odejściem od czegoś, co nie jest dla Was dobre, co Wam nie służy, a co po prostu sami chcecie zostawić za sobą. Nie chcecie dłużej tkwić w czymś, ponieważ są to puchary, oczywiście na pierwszy plan wychodzą sprawy emocjonalne, sprawy związkowe, sprawy rodzinne. Natomiast oczywiście mamy tutaj całkiem sporo monet, tak więc może być to kontynuacja tego scenariusza związanego z pracą, związanego z jakąś inicjatywą związaną z waszą karierą. Tak więc, moi drodzy, bardzo spokojny miesiąc, wbrew pozorom, nawołujący was do tego, żeby spokojnie czekać, spokojnie się rozwijać, iść do przodu, ale bez szaleństw. Przemyśleć, co chcecie zrobić, znaleźć ten swój cel, pogodzić się z myślą, że musicie się rozwijać, że to jeszcze nie jest tak, że macie już wszystko, co jest potrzebne do tego, żeby osiągnąć ten szczyt, o którym tak marzycie. Jest jeszcze przed wami droga, jest przed wami rozwój, ale przede wszystkim, co jest najbardziej pozytywne i co jest najlepsze, to to, że macie możliwość tego rozwoju. Jesteście na to gotowi, chcecie wejść w coś nowego. Tak więc naprawdę bardzo taki zrównoważony ten miesiąc i mam nadzieję, że przejdziecie przez niego zdrowo i spokojnie. Zostańcie w domu i uzbrojcie się. Musicie się uzbroić w cierpliwość. Życzę Wam wszystkiego co najlepsze i oczywiście zapraszam na kolejne czytania. Pozdrawiam.